Yo! W kolejnym super przecudownym odcinku z przeglądu memów. Na początku mam jakiegoś grubasa, który tańczy. Okej. To, to, to szopa Kermit. O, what, what the fuck? Co ona robi? Dobra. Anime.
O ty kurwo!
Moje uszy zostały zniszczone. Dobra, lecimy dalej. Filmik z YouTube'a jakiś. Się nie chce odpalić, w porządku. Come on, bro. No. Nie wiem, ominę te filmy. Takie jakieś dziecko. Filip Roblox. Tomek to nubek. Tutaj kolejny zedytowany tekst od Adriana. Twoja stara cię nie kocha, jeden na jeden. Nie chcesz, haha, pomyśleć, że cię nie kocha, haha. Okej. Tomek potwierdza, że jest nubkiem. Maksimum nie lubi zwariowanej. Nie wiem, zginął czy coś. Tutaj dałem, że to brzmi jak piosenka Ponza. No to były te ciasteczka. Dobra, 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 rozumiem przekaz. No, top dziesięć anime crossovers. Minecraft Bed Wars, trójki z Tomkiem Filipem Roblox, kto by pomyślał. Dobra, zobaczmy, czy te filmy będą działać. Chyba nie. Ale no, dobra. Po nazwach wiem, o co chodzi. I ostatnie to Filip to Cox. I to wszystko. I do zobaczenia następnego przeglądu memów. Nie było za bardzo nic ciekawego. Nie wiem, co było najlepsze. No, wszystko dla mnie było słabe. Zawiodłem się na was, panowie. <laughs>